Otwórz oczy na nowy dzień. To nie jest zwykły poranek. To moment decyzji. Tu i teraz wybierasz, jaką wersją siebie chcesz być. Weź powolny, głęboki wdech nosem i długi, spokojny wydech. Połóż dłonie na sercu. Poczuj rytm życia. Z każdym oddechem rozluźnij barki, żuchwę, brzuch. Pozwól, by napięcia odpłynęły. Wdech wdzięczności. Wydech. Puszczam to, co mi nie służy. Zamknij oczy. Wyobraź sobie ciepłe, złote światło w okolicy serca. Z każdym wdechem rozświetla klatkę piersiową. Z każdym wydechem delikatnie rozchodzi się w twoim wnętrzu. Serce i umysł zaczynają współpracować. W tej zgodności jesteś najbardziej sobą. Teraz zobacz, jak rozpuszcza się stary program. Pośpiech, spięcie, potrzeba ciągłego udowadniania czegokolwiek komukolwiek. Zauważ go i podziękuj mu, że chronił cię w przeszłości. A potem pozwól mu odejść. Już nie musisz cisnąć, nie musisz kontrolować wszystkiego. Możesz wybrać zaufanie, ciekawość i łagodność. Powiedz w myślach: nie jestem moją historią. Nie jestem moim lękiem. Obserwuję i uwalniam. Wybieram spokój.
Skieruj uwagę na przestrzeń wokół ciała i w sobie. Nie analizuj. Czuj. Oddech po oddechu. Twoje wnętrze się porządkuje. W tym stanie powstają najlepsze decyzje. Niewymuszone, klarowne, twoje. Teraz zaproś obraz swojego idealnego dnia. Zobacz, jak wstajesz z lekkością. Twoje ciało czuje się dobrze, umysł jest przejrzysty, serce spokojne. Wyobraź sobie kluczowe momenty, rozmowy, zadania, spotkania, które płyną naturalnie. Czujesz swobodę działania bez presji. Robisz mniej, osiągasz więcej, bo idziesz w zgodzie ze sobą. Zauważ emocje tego obrazu. Radość, wdzięczność, wolność. Wpuść je do ciała już teraz. Oddychaj i powtarzaj po cichu, wolno, z przekonaniem. Wybieram spokój zamiast napięcia. Działam z lekkością, niczego nie wymuszam. Mogę ufać sobie i życiu. Jestem wystarczający, dokładnie taki, jaki jestem. Szanuję swoją drogę i mądrze stawiam granice. Moja obecność wnosi wartość. Jestem otwarty na dobre rzeczy, które do mnie przychodzą. Pieniądze i możliwości znajdują mnie, gdy działam w zgodzie ze sobą. Z wdzięcznością przyjmuję wsparcie, oczekiwane i nieoczekiwane.
Moje ciało jest mądre i regeneruje się, gdy o nie dbam. Mój umysł jest klarowny, a energia czysta. Moje decyzje wzmacniają moje zdrowie. Nie muszę zasługiwać. Mogę wybierać. Porzucam kult charówki za wszelką cenę. Wybieram mądrą, skupioną pracę. Odpoczynek też jest produktywny. Buduje we mnie siłę. Teraz jeszcze raz wróć do obrazu dzisiejszego dnia. Zobacz, jak rozmawiasz spokojnie i życzliwie. Jak priorytety same ustawiają się we właściwej kolejności. Zauważ, że to, co ważne, przychodzi do ciebie, gdy jesteś wyciszony i obecny. Twój wewnętrzny spokój jest jak sygnał rozpoznawczy. Ludzie i okazje odpowiadają na tę klarowność. Powiedz w myślach: jestem gotowy przyjmować i dawać dobro. Zauważam szansę i działam bez zwłoki, z łagodną determinacją. Ufam, że właściwe drzwi otwierają się we właściwym czasie. Zatrzymaj się na chwilę w ciszy. Oddychaj. Pozwól, by te słowa stały się odczuciem, a odczucie nowym nawykiem. Teraz zakwestionuj jedno przekonanie, które dotąd cię napinało. Może muszę być zajęty, żeby być wartościowy. Albo sukces wymaga ciągłej walki. Zobacz je wyraźnie. Zapytaj, czy to na pewno jest moje? Czy to prawda?
Weź wdech i pozwól temu przekonaniu się rozpuścić. W jego miejsce wprowadź nowe, spokojne zdanie. Moja wartość jest we mnie. Moje działania płyną z jasności, nie ze strachu. Przenieś uwagę do serca. Wdech. Wlewasz tam wdzięczność. Wydech. Wysyłasz ją w świat. Powtórz. Dziękuję za to, co jest już dobre. Dziękuję za lekcje, które wzmacniają. Dziękuję za dzisiejsze możliwości i właściwe spotkania. No teraz krótka sekwencja intencji. Prosto i konkretnie. Dziś wybieram trzy najważniejsze rzeczy i robię je w spokoju. Mówię tak temu, co mnie rozwija. Mówię nie temu, co mnie rozprasza. Pamiętam o ciele. Oddech, woda, ruch. Wracam do siebie kilka razy w ciągu dnia. Jedno spokojne wdech, wydech. Weź głęboki oddech. Zatrzymaj na moment. Długi wydech. Poczuj, jak ten stan osadza się w twoim ciele. To nie jest chwilowa motywacja. To twoja nowa bazowa jakość. Obecność, klarowność, życzliwość dla siebie. Nowa bazowa jakość. Obecność, klarowność, życzliwość dla siebie.
Na koniec kilka zdań, które możesz szeptać w ciągu dnia. Jestem tu. Oddycham. Wiem, co ważne. Mogę działać łagodnie i skutecznie. Spokój we mnie przyciąga dobre rozwiązania. To, co ma być zrobione, zrobię w odpowiednim rytmie. Resztę puszczam. Powoli porusz palcami dłoni i stóp. Rozciągnij kark. Uśmiechnij się delikatnie. Nawet minimalnie. Niech ciało zapamięta ten sygnał. Kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy i przenieś ten stan do zwykłych czynności. Dzień będzie dowodem, że gdy przestaniesz się spinać i zaczynać ufać, życie staje się prostsze, a ty skuteczniejszy. Dziś tworzysz z miejsca spokoju. Dziś twoja łagodność jest twoją siłą. Idź i zrób to, co ważne. Spokojnie. Obecnie. Po swojemu.